Witam serdecznie. Koniec smażonych sardynek i skakania po jakichś plażach. Przechodzimy do boksu, bo jesień to zwykle bywa. Jesień i początek zimy, tak gdzieś od piętnastego stycznia to zwykle bywają najlepsze okazje do zobaczenia wielkiego boksu dla kibiców. A o to nam oczywiście chodzi, bo ten vlog jest o boksie. Czyli słuchajcie, takie krótkie podsumowanie wszystkiego, o czym nie mówiłem do tej pory, a parę rzeczy się zebrało, parę zdań na koniec na temat polskich imprez, które były, parę zdań na temat imprez, które będą z pewnymi zmianami, no ale wydaje mi się, że w tej sytuacji, która, która była, to te zmiany są, są, są ok. Absolutnie, absolutnie są ok. Dobrze, ale słuchajcie, zaczniemy od spraw międzynarodowych, co sobie tutaj zapisałem. No nie, przede wszystkim zaznaczam jedną rzecz. Ja wiem, że dzisiaj jest Grand Arrival, Gali Biwoł kontra Beterbijew, prawdopodobnie jutro albo dzisiaj wieczorem, nie, jutro, jutro, czyli w środę na ten temat powiem, bo nie jestem wielkim fanem Grand Arrival. Ci, którzy oglądają te vlogi, o tym doskonale wiedzą, uważam, że to jest takie niepotrzebne. Wolę, żeby to się wszystko zaczynało tak naprawdę od tych treningów medialnych, które również są niepotrzebne. Ale dobra, to, to przy okazji, przy okazji, zanim od jutra praktycznie będziemy mówili na temat tej mega gali D A Z N i Riyadh Season, czyli Turki Alalshika, to takie ogłoszenie związane z tym tematem, wieloletni kontrakt, trzyletni kontrakt z opcją na cztery lata. Nadchodzi czas oglądania boksu tylko i wyłącznie na D A Z N, chyba że D A Z N komuś to sprzeda, ponieważ oficjalny komunikat pomiędzy Turki Alalshikiem i szefami D A Z N jest taki, że podpisano ten trzy czy czteroletni, zależy od tego, jak te opcje zostaną wykorzystane, kontrakt na pokazywanie wszystkiego, co się dzieje w ramach Riyadh Season. To nie będzie tylko boks, ja od razu mówię, to będą inne rzeczy, ale nas interesuje boks tylko i wyłącznie za pośrednictwem D A Z N. Tylko i wyłącznie, także no jest jak jest. Natomiast o tej gali, która będzie już w tą sobotę w kolejnych vlogach, ja tylko przypomnę, bo ta gala oczywiście główna walka wieczoru, Beterbijew kontra Biwoł o cztery pasy mistrza świata wagi półciężkiej. Natomiast przypominam, w tym momencie dorobek amatorski tych panów. To jest w sumie czterysta siedemdziesiąt trzy dwadzieścia. Taki jest dorobek amatorski, te czterysta siedemdziesiąt trzy to oczywiście zwycięstwa, dwadzieścia porażki. Jeśli chodzi o rozłożenie tego na części pierwsze, no to mamy Beterbijewa dwieście dziewięćdziesiąt pięć do pięciu i dwieście sześćdziesiąt osiem do piętnastu wśród amatorów. Tych panów, o których walce o cztery pasy będziemy mówili przez następne cztery czy pięć dni. Oczywiście Kamil, Kamil Szeremeta Tutaj musi będzie mocno eksploatowany i musi być wymieniany w walce z Eubankiem Juniorem. Ale o tym, tak jak mówię, od jutra. Na razie parę takich rzeczy, które mm, mnie zainteresowały. Mam nadzieję, że zainteresują również Was. Zacznę od tej lekkiej przepychanki, która jest e, na Twitterze. Ja, ja nie jestem zwolennikiem robienia ka- kart pięściarskich, czy nawet wielkich walk, czy nawet pojedynczych wielkich walk, to już zupełnie nie. Za pośrednictwem mediów społecznościowych, natomiast uważam, że pojedynek pomiędzy Crawfordem i Teofimo Lopezem ma sens. Ja uważam, że ta, ta walka ma sens. Panowie sobie wrzucają różne takie rzeczy z tyłu za mną, lecą te, lecą te wymiany zdań, które są między panami na, przede wszystkim na Twitterze. Dawaj, na ulicy cię zaraz biorę, mówi Crawford do Lopeza, na co Lopez odpowiada, wiadomo, że chcesz się bić na ulicy, ponieważ boisz się, że jakby to było przed kamerami, to wszyscy by zobaczyli, jak ciebie pokonuje. To jest fajna rzecz. Przypominam, Crawford przechodzi przez takie stadium, co ja właściwie chcę robić w życiu. No bo słyszymy, że interesuje mnie tylko walka w Canelo, jak nie, to nie, z nikim nie walczę. Później padają inne nazwiska. Teraz pada nazwisko Lopeza. Natomiast ja przypominam jedną delikatną rzeczą, rzecz, rzecz tym, którzy już tutaj widzą jakieś niesamowite wymiany pojedynków dwóch fenomenalnych pięściarzy. Teofimo Lopez, żeby zawalczyć z Budem Crawfordem, musi pójść dwie kategorie wagowe w górę. Crawford nie zejdzie do kategorii Lopeza, ponieważ on tego nie zrobi, ponieważ to jest, po pierwsze nie musi, bo się nazywa Crawford jest numerem jeden albo numerem dwa pound for pound, a po drugie, kto jest dla kogo. W dalszym ciągu nazwisko Crawford i nazwisko Lopez jest kompletnie nieporównywalne, jeśli chodzi o umiejętności, e, jeśli chodzi o to, co do tej pory zdobyli, więc to kto stawia warunki, to wiecie. Natomiast jeśli, oczywiście chętnie zobaczę tą walkę, bo to jest lepsze niż przechodzenie cztery kategorie do góry, żeby walczyć z Canelo. Natomiast e, my już widzimy teraz, że Teofimo Lopez po zmianie kategorii wagowej nie ma, nie ma tego, co robiło go tym, kim jest, a mianowicie pięściarzem, którego się super ogląda, bo on lubi atakować, jego ciosy robią wrażenie. Jak trafi jeden, to nie wiem, oczy mu się zapalają na czerwono i idzie do przodu. Natomiast no tutaj nie zapalą mu się oczy, bo jak pójdzie dwie kategorie wyżej, no to ten jego cios znaczy, nie powiem, że dwa razy mniej, ale już mniej niż znaczy teraz, a już teraz znaczy mniej niż, niż znaczyło, e, kiedy walczył na przykład z Łomaczenką. Więc to jest fajna walka, możemy o niej dyskutować, natomiast faworyt będzie stuprocentowy. Jeśli to walka, to będzie, to będzie Crawford. Stuprocentowy. Fajna walka, ale stuprocentowy faworyt, czyli wiecie, już nie to samo, co Beterbijew Biwoł. Bo super walka i nie wiemy, kto, kto tą walkę w sobotę wygra. Natomiast walka, która się nie odbędzie, natomiast o której Pisały niektóre media, zupełnie nie rozumiem dlaczego, bo to, to nie miało sens nawet bez, nawet bez sprawdzania u źródeł, skąd ten pomysł się wziął, albo dlaczego ten pomysł miał się wziąć, a mianowicie walka Morrell kontra Benavidez. Komu to miałoby cokolwiek dać? Po pierwsze, po występie Morrella w Los Angeles z Kalajdziciem, opinię na temat Morrella trzeba troszeczkę obniżyć, nie ma co do tego żadnej wątpliwości, natomiast nie trzeba niczego obniżać, jeśli chodzi o Beterbijewa. E, przepraszam, nie o Beterbijewa, tylko o Benavideza, więc padła takie coś chyba przez trzy dni, to tam latało po różnych mediach, chcę to zobaczyć i tak dalej, ale prawda jest taka, że ani strona Morrella, ani strona, e, ani strona, ani strona Benavideza na ten temat w ogóle nawet zdania nie zamieniły. To jest, to jest jeden z tych walk, które możemy, nie wiem, wy możecie stworzyć ze mną w ciągu następnych pięciu minut, wrzucicie jakieś nazwisko, wrzucimy to w pięciu miejsc, miejscach, e, powrzucamy jakieś fotki obu panów i powiemy, taka walka się szykuje. Nic takiego się nie szykuje, bo to nie miałoby żadnego sensu, a na zakończenie zawsze jest to, co ja mówię, jest najważniejsze, kto miałby za to zapłacić. Tak jak mówię, to nie jest, Morrell nie jest, szczególnie po tej walce z Kalajdzicem, Morrell nie jest żadną taką twarzą, która ściąga kibiców w ogóle, a więc kto miałby zapłacić Benavidezowi? Bo pieniądze dla Morrella by się znalazły, ale te pieniądze, które chce w tej chwili ze swojej walki Benavidez i ma rację, to są olbrzymie pieniądze. Tutaj nie byłoby chętnych. Nawet, nawet ten Amazon, który wydaje pieniądze na te różne gale teraz, to tych pieniędzy by nie, nie wyłożył. O Turki Alalshiku to już nawet, nawet nie mówię. To nie jest walka na dzisiaj. To może być walka, jak Morrell coś pokaże przez następne pół roku. Eee, to tak, ale na razie to zupełnie plotka. Nie zwracajcie na to kompletnie, zupełnie żadnej uwagi. Ogłoszono natomiast walkę, ogłoszono natomiast walkę Tanka Davisa z Lamontem Roachem na czternastego grudnia. Ciekawostka przyrodnicza, ponieważ jeden jest z Baltimore, drugi jest z Waszyngton, czyli Waszyngtonu, czyli praktycznie miasta obok siebie. To tam dla niektórych Baltimore to jest to samo co Waszyngton, a dla niektórych Waszyngton jest to samo co Baltimore. Natomiast walka odbędzie się w Teksasie czternastego grudnia w Toyota Center w Houston. Ech, mieszane uczucia, powiem wam zupełnie szczerze, jeśli chodzi o, o Tanka Davisa. To, to jest dla mnie kolejna walka, gdzie rywal, jak patrzysz na pierwszy rzut oka, to to jest fajny gościu. Taki ma fajny sposób, mówię o Lamoncie Roachu, e, fajny sposób walki. To nie jest jakiś człowiek, który stoi za podwójną gardą i tylko, nie wiem, od czasu do czasu usiłuje coś zadać. Efektowny sposób boksowania się. Natomiast jak się przypatrzymy bliżej temu pojedynkowi, no to to jest gość skrojony na to, żeby dostać bombkę od Tanka. Tak to tak naprawdę jest.
Czekanie na to, żeby Tank Davis miał walkę, że, że po prostu nie będziemy mogli wytrzymać, będziemy liczyli godziny, żeby ta walka wreszcie się odbyła, ciągle trwa. Ciągle trwa i to jest niepokojąca rzecz, jeśli chodzi o tego pięściarza, bo on ciągle jest bardzo młody. Natomiast to nie jest tak, że każdy pięściarz ma, yy, nie wiem, no, szczyt swojej kariery w wieku dwudziestu ośmiu do dwudziestu dziewięciu lat. Jest wielu pięściarzy, którzy te kariery mieli między dwadzieścia a dwadzieścia cztery, a później to już szli w dół. Ja nie wiem, czy nie jest taka sama sytuacja z Tankiem Davisem. Na razie jej nie ma. Na razie to jest maksymalny prime Tanka, natomiast prime Tank nie walczy z prime pięściarzami, z którymi powinien walczyć. Tak jak mówię, Lamont Roach pewnie, że zobaczy. I po to się będzie dobrze oglądało. Ale tak jak mówię, drugie dno jest takie, że Roach z tym sposobem boksowania to jest wymyślony do Tanka, żeby był kolejny fenomenalny knockout w wykonaniu Davisa. Słuchajcie, to jest tyle, jeśli chodzi o, o przegląd tego, co się działo lub ma się dziać w przyszłości, lub nie będzie się działo, jak w przypadku Morrell kontra Benavidez. Parę zdań na temat polskich, bo nadrobiłem lekcję zaległości. Nadrobiłem, oglądałem, oglądałem Wrzosa z jego rywalem. W porządku, no ja lubię, ja lubię Wrzesińskiego, ponieważ to jest taki człowiek, który dzieli pracę zawodową, jest nauczycielem w szkole, w bliskim mi sercu Poznaniu, bo ja jestem z Poznania, z tym, z marzeniami o byciu najlepszym pięściarzem na świecie. Okazało się, że ta przegrana punktowa z Kakacze to nie była taka tragiczna, ponieważ Kakacze jest dzisiaj mistrzem świata. E, Wrzos ciągle mówi o tym, że tym mistrzem świata chciałby zostać. Czy to był Peruen, czy to był, czy to był rywal, o którym można powiedzieć, że go przybliżył do tego celu? Wiemy, że to był solidny pięściarz. No zrobił to, co powinien Wrzos w tej walce. Ja powiem tak, no wygrał na punkty z człowiekiem, który, który wygrał, przegrał na punkty z, z Anglikiem, który miał dwadzieścia dwa zero. Już nie pamiętam w tej chwili jego nazwiska. Oglądałem tą walkę Wrzesińskiego ostatnio w Złotowie. Dobrze się to oglądało. Nokautów, nokautującego ciosu nigdy nie będzie miał. No, taka jest rzeczywistość. Przeciwko solidnemu pięściarzowi, który wytrzymuje rundy, nikt nikogo, nigdy Wrzesiński rywala nie znokautuje. Na to, na to nie ma co liczyć. To nie jest ten etap jego kariery, że on to może zmienić. Natomiast do czego się może jeszcze dochrapać? No, wspominałem tutaj Lamonta Roacha, który będzie walczył z, z Tankiem Davisem. No to jest jeden z tych gości w jego kategorii wagowej, czyli super piórkowej, którzy są na samej górze. Już to oczywiście jest tam Foster, jest tam, jest tam wielu świetnych pięściarzy. Walka do Walka o tytuł mistrza świata to na razie, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Wrzesińskiego, to jest na razie taki slogan reklamowy, bo tutaj do tej, do tej walki jest potwornie daleko. Bardzo, bardzo daleko. Ja to, to są, nie wiem, jakieś niesamowite zbiegi okoliczności i może dojść do tego za podczas kiedy wszystko by się układało po jego stronie, a, a w boksie prawie nigdy tak nie jest. Albo nigdy tak nie jest. Może rok albo dwa. Na razie to są, na razie mówimy o, o rywalach, którzy byli, no nie wiem, no ten ostatni miał czterysetne miejsce w BoxRecu. Wrzos jest koło setnego. To jeszcze jest do tego, do tego mówienia o tym, jaki jest mój cel, to wszystko wiadomo, to jest bardzo, bardzo daleka droga. Rynek brytyjski, gdzie czasami ma sparingi Wrzesiński, to jest chyba ten rynek, w który powinien celować. Nie wiem, czy tak robi, nie wiem, czy tak robią jego promotorzy, ale wydaje mi się, że tam jest ten test. Natomiast te testy będą tam bardzo, bardzo, bardzo trudne. Dla mnie w chwili obecnej, patrząc na to, co Wrzesiński pokazuje na ringu, jakby się przebił do pierwszej pięćdziesiątki, to byłoby bardzo dobrze. To byłoby bardzo dobrze. A stamtąd można już na coś, na coś specjalnego liczyć. Ja mówię, nie liczyć, że dostaniesz złoty strzał, wyskoczysz, że zostaniesz obity, tylko że coś jesteś w stanie zrobić. Ale, ale w przypadku Wrzesińskiego to jest po prostu no, strasznie trudne, bo to, to każdy pięściarz, to zresztą było widać po tej ostatniej walce, po dwóch rundach wie, że on ci nic nie zrobi. To znaczy jeden, jednym ciosem cię nie znokautuje, co oznacza ze strony Wrzesińskiego, że on po prostu musi być przygotowany jak ten przysłowiowy poznański kuń, czyli koń dla tych, którzy nie znają e, slangu poznańskiego. No i musi mieć to przygotowanie fizyczne cały czas. No, ten, no, no rywala stłamsił, no nie wiem, może jedną rundę przegrał, może jedną rundę przegrał w tym pojedynku, natomiast do tego, o czym, o czym Wrzos często mówi w wywiadach, czyli cel jest tylko jeden, tytuł Mistrza Świata jest jeszcze bardzo, bardzo, bardzo daleko. Natomiast jak mówimy o walkach o tytuł Mistrza Świata, no to przez długi czas, przez długi czas, przez ostatnie, nie wiem, spokojnie dwa miesiące, mówię oczywiście w momencie o gali w Nosalowym Dworze, mówiło się, że to będzie ten wieczór, kiedy, kiedy Michał Cieślak zawalczy eliminator na polskim rynku z Peraltą. Eee, natomiast od paru tygodni na temat e, rywala pod nazwą Peralta było coraz cicho, coraz bardziej cicho. E, ze strony Peralty w ogóle nic nie było. No i, i skończyło się na tym, że to nie będzie walka eliminacyjna o tytuł Mistrza Świata W B C, bo takie miała być, takie było założenie. Z różnych powodów, niekoniecznie związanych z tym, co mogłoby źle zrobić, bo chyba nic nie zrobiło źle tutaj Knockout Promotions, nie powiem, że coś zrobili źle, bo nie zrobili. Zrobili wszystko, żeby ta walka była, natomiast ta walka się nie odbędzie. E, ta walka się nie odbędzie o, o, o pas eliminatora, nie o pas, o eliminator do walki o tytuł Mistrza Świata. To już na sto procent przepadło. Do gali mamy jeszcze trochę czasu. Na chwilę obecną najbliższy rywal Najbliższy rywal mojego chyba ulubionego pięściarza w tej chwili, jeśli chodzi o polskie, polskie rynki, a dla mnie najbliższego do tego, żeby zawalczyć o tytuł mistrza świata i zawalczyć z szansami, żeby wygrać coś, będzie Valera. Valera to jest taki pięściarz, który nie powiem, że specjalnie śledzę jego karierę, bo w ogóle nie śledzę jego kariery, natomiast kiedy dowiedziałem się, że Valera będzie walczył z Cieślakiem, o ile wszystko zostanie na chwilę obecną, tak jak mówię, te dwa tygodnie w boksie to jest sporo czasu. Zobaczyłem sobie jego pięć rund z Papinem, bo niesamowicie szybko, sześć tygodni temu walczył z Papinem, przegrywając w Rosji przez K O w piątej rundzie, natomiast to jest taki zawodnik, zresztą widać to z jego dorobku, który ja mam zamiar cię trafić i urwać ci głowę. Czasami Michał Cieślak tak walczy. Czasami Michał Cieślak tak walczy. E, mam zamiar trafić, urwać ci głowę, więc może być interesująco, bo cztery ostatnie walki Valery to cztery wygrane przez K O. Oczywiście żadni wielcy rywale. No natomiast no, nie ma przypadku, kiedy wygrywasz, nie wiem, osiemdziesiąt procent walk wszystkich, jakie masz przez K O. E, to nie ma. To po prostu będą leciały te, te, te bomby bez opóźnionego zapłonu w każdej sekundzie pierwszych rund. Tak jak mówię, czasami Michał lubi robić to samo. Może być interesująco. Oczywiście im dłużej ta walka potrwa, albo jak Michał spokojnie wyczeka na wszystko, co się będzie działo ze strony pięściarza z Dominikany, no to wtedy, to wtedy, no to wtedy oczywiście Michał Cieślak przechodzi i zaczyna robić swoje. Morderca o twarzy mordercy bije kombinacjami, nie pojedynczymi ciosami, bo Valera tu bije pojedynczymi ciosami, tak jak mówiłem, to było zresztą wyraźnie widać w pojedynku z Papinem. Natomiast no, to jest taki zastępca nie na zasadzie, okej, nie mamy tego Parelty w walce, która miała być eliminatorem o tytuł mistrza świata, to bierzemy kogokolwiek. Dzwonimy do znajomego Słowaka, który akurat w tym czasie będzie przejeżdżał swoim samochodem, którym sprzedaje lody przez Polskę. Nie, nie, to nie. To, to tutaj lekcja została przez Knockout Promotions obrobi-, e, odrobiona. Chciałbym, żeby ten rywal został, bo może taki rywal Michałowi Cieślakowi z tym jego czasami sposobem boksowania, albo często sposobem boksowania, że idę na całość i bum, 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 może się przyda. Nie to, żebym chciał, żeby, żeby nie wiem, był liczony i przestraszył się, bo zupełnie nie o to chodzi. Natomiast no, tutaj będzie wymagało od niego naprawdę sporego myślenia. Czasami Michał, którego, jak mówię, boks bardzo lubię, z tym myśleniem to tak troszeczkę średnio bywa, tylko trzeba go zatłuc i pójść do domu na kolację z dziećmi i z rodziną. I bardzo słusznie zresztą. Tutaj będzie musiał uważać, bo tutaj dostaniesz bombkę i się możesz zdziwić i całe wszystkie twoje plany idą, że tak powiem, gdzieś.
Wiadomo, jaki cel ma Michał, Michał Cieślak. Michał Cieślak chce zostać mistrzem świata i jest moim zdaniem najbliżej tego, żeby tym mistrzem świata zostać, więc tutaj ryzyko tego, tej walki jest, jest solidne. Co nie zmienia zupełnie faktu, że zdecydowanym faworytem i to zdecydowanym faworytem jest dla mnie Michał Cieślak. Trzeba tylko te trzy rundy na spokojnie zobaczyć, dziurę znaleźć, może coś tam wsadzić, a później sam się, sam się Walara nie przewróci, ale, ale Michał, Michał da radę. O tej walce zdążymy jeszcze powiedzieć, bo to jak mówię, dwudziestego szóstego dopiero. Natomiast na tej gali również wraca, e, wraca paru polskich pięściarzy, wraca e, przede wszystkim Cierklewicz, e, zobaczymy Laurę Grzyb, zobaczymy Łącza z Werwejko, który nie wiem, po co jest ta walka. Ja się nie czepiam, tylko nie wiem, po co jest ta walka. Nie wiem, Łącza widziałem parę razy w Stanach Zjednoczonych. Fajny chłopak, ma problemy z kondycją, co prawda. Mam nadzieję, że nie tym razem, bo w Stanach parę razy wyraźnie mu tej pary po trzeciej rundzie brakowało, a to jest niemożliwe, żeby mu brakowało. Werwejko w ostatnich pięciu latach, pięciu, walczył trzy razy, dwa razy przegrał przez nokaut i raz przegrał na punkty, czyli jest zero trzy w ostatnich pięciu latach Werwejko. Praktycznie nieaktywny pięściarz, e, który wychodzi przegrywać. Nie wiem, pewnie na zasadzie została ta walka zrobiona, no musimy wrzucić wagę ciężką, no bo jak to zrobić galę bez wagi ciężkiej? Prawdopodobnie na tej zasadzie. E, Garcia i Szofany Garcia, rewelacyjny pięściarz, który, no jestem ciekaw, kiedy będą rywale, którzy sprawią mu jakiekolwiek problemy. Nie wielkie problemy, tylko jakiekolwiek problemy. E, no i oczywiście Czerklewicz, Janka Czerkiewicza jak, jak najbardziej lubię, natomiast Czerkaszyn kontra Pedeski to jest taka walka na pierwszy rzut oka, która nadaje się idealnie do skrytykowania. No bo, bo Fiodor też czasami mówi o tym, cel jest tylko jeden, wiemy o co chodzi, walka o tytuł mistrza świata. Natomiast jak popatrzymy na to na zimno, a ja lubię patrzeć na boks na zimno, szczególnie jak zapowiadam, nie jak robię na gorąco, eee, no to to jest zdecydowany plus po tym, co było w ostatnim pojedynku, no bo ten ostatni rywal by miał, był, nie wiem jaka pozycja, zapisałem sobie, o, zapisałem sobie, ostatni rywal, czyli niejaki Kota, miał, był sto pięćdziesiąty, ten jest czterdziesty drugi. Natomiast nie wiem, dlaczego ten leworęczny Argentyńczyk jest czterdziesty drugi, bo patrząc na jego rywali, to nie wiem, dlaczego jest czterdziesty drugi, ale jest czterdziesty drugi, czyli jak ktoś tam będzie obserwował ten powrót Czerkaszyna, no bo ustalmy, to jest, to jest powrót Czerkaszyna po tym, co się stało we Wrocławiu na gali, na gali e, Usyka z Dubois. No to powie, że tutaj jest, jest, jest w porządku. No to prawda, no to, to na to trzeba dokładnie w tym momencie tak patrzeć. No to nie jest żaden wielki rywal.
To nie jest żaden rywal, który coś nam więcej powie o Fiodorze Czerkaszynie, no bo jeśli oglądamy walki, ja na przykład, nie będę mówił, co wy macie robić, a, ale jak ja. To ja chcę się dowiedzieć coś ekstra na temat, na temat pięściarza. Ja się nie dowiem niczego ekstra po walce tej, która będzie dwudziestego szóstego po Czerkaszynie, bo ja wiem, jak Czerkaszyn walczy. My wszyscy wiemy, jak się bije Fiodor Czerkaszyn. Pytanie było, pytanie będzie tylko, czy coś dołoży tutaj. Czy coś dołoży, tak jak mówię, no rywal czterdziesty któryś e, w rankingu BoxReca, czyli coś tam umie, umie zdecydowanie mniej niż Fiodor Czerkaszyn. To doskonale wiemy i zobaczymy, czy, czy zobaczymy jakieś coś nowego. I to będzie jedyna rzecz, na którą ja będę zwracał uwagę w pojedynku tego Argentyńczyka z Fiodorem, ponieważ wszyscy wiemy, że żeby pójść wyżej, ten siedemnasty w rankingu BoxReca Fiodor Czerkaszyn, to on musi coś dołożyć do boksu, który w tym momencie znam. Moje pytanie będzie, czy ja zobaczę coś dwudziestego szóstego października, co, co spowoduje, że powiem, o, Fiodor coś fajnego dołożył. I pod tym kątem będę oglądał tą walkę, oczywiście dwudziestego szóstego października to wrócimy. Ja tylko chciałem skomentować te nazwiska e, rywali, których poznaliśmy już w tej gali w Zakopanem, która robi się sztandarową galą, jedną ze sztandarowych gal w Polsce. Słyszę, że fajne miejsce, więc dlaczego nie? Zobaczymy. Także na chwilę obecną, tak jak mówię, powtarzam, szczególnie jeśli chodzi o galę w Polsce, nie tylko, ale jeśli chodzi o galę w Polsce, no to, to dzisiaj mamy, nie wiem, który, bo ja przyleciałem w nocy, jakoś tak czas mi się myli, nie wiem, dzisiaj jest chyba ósmy, no to między ósmym a dwudziestym szóstym to się jeszcze może odpukać bardzo wiele zdarzyć. O ile by się zdarzyło coś takiego, że na przykład łącznie walczy z Werwejko, przeciwko Werwejko nic nie mam oczywiście, no to byłoby, byłoby ok dla mnie, jakby coś się zdarzyło i byłby to inny rywal. Natomiast jeśli chodzi o te pozostałe pojedynki, to jak ma zostać, to jak zostaje, nie ma tego Peralty, jest ten Valero, jest ok, Czerkaszyn jest ok, Janek Czerklewicz, zawsze lubię go oglądać, Garcia, mówiłem to samo, e, z przyjemnością, gala, do zobaczenia. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Od jutra zaczynamy, zaczynamy akcję pod nazwą Cztery Pasy Mistrza Świata, a właściwie można to inaczej nazwać, tylko czy w skrócie, bez opisywania wszystkiego, natomiast będziemy tak robić, czy Beterbijew już jest za stary na to, żeby pokonać Biwoła? Bo to jest, wierzcie mi, to jest jedyne pytanie. Pozdrawiam serdecznie, trzymaneczko, na razie.